Cześć, z tej strony Oliwia. Bardzo miło, że wpadłeś znowu. Zapraszam do oglądania. Przede wszystkim dzisiaj w końcu będziemy w stanie ulepszyć robotników do rzemieślników.
We earned this.
Jest jeden problem. Brakuje nam kiełbasy. Trzeba się tym zająć. O co tutaj chodzi?
I see good in you.
Okej. A właśnie, a propos, może coś tutaj damy radę zrobić. Niemal pewne, bardzo dobrze, świetnie.
I should say thanks.
O dobra, to tutaj też bardzo prawdopodobne i George Smith.
You're right, it was a challenging waterfall. I should probably allow myself a pat on the back.
Prawdopodobne, to nie będę ryzykować. Dobra. I jak tam nasze kiełbaski? Mamy bardzo dużo świnek, czyli wiemy, co trzeba zrobić. Trzeba dorobić oto ten budynek i będzie dobrze. Sprawdzę teraz, czy na pewno będzie dobrze. Tak, musimy produkować dwie sztuki i dzięki...
Horse trousers down? Oh, well, happens to the best of us. <laughs>
A, tą fregatę nie daliśmy rady. No trudno, no cóż. Innym razem, Archibald.
One final look.
I gazeta, ale mi przerywają. O, smutna ludność, tak nie może być. Tak nie może być. Na pewno pieniądze. I, i to nie chciałam za dużo zmieniać, ale... Ale dobra.
Then the bad old days are back.
Musimy. Wracając do tych kiełbasek. <laughs> Ojej.
Ship under attack.
Czy tak, to pirat. Kanonierka.
Stations.
No, powoli... Powoli się staje niebezpiecznie tutaj dosyć i pasowałoby się już tutaj... Pasowałoby produkować jakieś statki
You gained an influence point.
i się bronić. Dobra, dobra, dobra. Wszystko po kolei, bo za bardzo latam we wszystkie miejsca, a zapomniałam sprawdzić tego, tak? Jeśli chodzi o kiełbaski, potrzebowaliśmy dwie produkować tony na minutę i produkujemy w tej chwili dwie, więc wszystko jest idealnie. Powinno nam wystarczyć. A teraz przejdę do budowy uzbrojenia. Robimy już żelazo, węgiel. Pozostało nam dorobić fabrykę broni. Jak stoimy w ogóle ze stalą? Pasowałoby uruchomić drugi ten budynek.
Halt the conveyor!
Jeszcze pracowników mamy, więc yy, spoko, może, mogę sobie pozwolić na tą fabrykę broni. Czy ona mi tutaj wejdzie? Wejdzie i nawet nie będzie przeszkadzać tym mielerzom. Bardzo mi się to podoba. Okej.
Więc ona potrzebuje tylko stal. To by pasowało na pewno. Chociaż tu... Hmm, tak, zwiększę to. Produkcja stali. Produkcja stali. Tak, tworzymy w tej chwili cztery. Konsumpcja jest trzy, czyli jesteśmy w dobrym miejscu. Możemy spokojnie tworzyć broń. I tak, jak już będę mogła, to od razu stworzę pierwszego rzemieślnika. Pożar? Słyszę ten dźwięk. Tak, o Jezu, nie zauważyłam. Ale my mamy dwie straże i to spokojnie powinni sobie dać radę, nawet jeszcze im tutaj pomogę. Dobra. A w tym miejscu za chwileczkę pierwszy rzemieślnik koło kościoła. A na cześć pierwszego rzemieślnika mogę pozwolić sobie na pierwsze ozdoby. I tym samym upiększyć nasze miasteczko. I mamy to!
You reached a new milestone.
Pierwszy budynek rzemieślników. I wchodzimy w epokę pięknego rzemiosła. Świetnie. A na czym mi zależało tak najbardziej, to na produkcji statków.
All I ever desired was a place to live and work.
Bo ja raczej tutaj nie będę tych rzemieślników bardzo rozbudowywać, chyba że będą mi potrzebni do pracy.
A bold new expedition.
O, ekspedycja. Chyba chodzi o nowy świat. Tak, na pewno chodzi o nowy świat.
I'll steer ye from here to the precipice, the edge of the world.
Tak. E, jeszcze chwila, panie kapitanie. Powinnam móc zrobić fregatę. Tak, mogę, tylko potrzebuję pięć broni. Zaraz będę je miała i stworzę fregatę. Co prawda do nowego świata mogę y, swoim okrętem flagowym popłynąć. No, mogę zobaczyć, jak to wygląda. Tylko że on ma mało miejsca.
Flagship at your service.
Fregata też chyba nie ma za wiele miejsca. E, spróbuję przepisać ten okręt do tej ekspedycji, bo im szybciej się wybierzemy, tym lepiej, bo pamiętajmy o tym, że nasi wrogowie też tam będą płynąć.
We can hope for fair winds, coming moment.
To jest też ich cel.
Aye, 'tis fair.
I co? Potrzebujemy wiary rzemiosła. Rzemiosło, właśnie. Chciałabym stalowych belek wziąć. Yy, żagle to też jest rzemiosło. Stalowe belki wiem, żeby mi się tak po prostu przydały.
A good Seaman is known in
A do wiary to chyba tylko chleb. I to jest mało wiary. Bo jeśli chodzi o przedmioty, mamy nawigacja, siła, potęga morska na pewno się przyda. O, już mamy na sto procent, dobra. Myślę, że wezmę dwadzieścia stali i niech mają te pięćdziesiąt chleba. Dzięki temu będą mieli i rację, i rację, i wiarę zapewnioną. I zostawię sobie tutaj miejsce. Mogłabym dołożyć na przykład desek. Hmm. Mogą się przydać, prawda? Z tego co kojarzę, to ja dostanę od Isabel Sarmento w Nowym Świecie też jakieś tam rzeczy, więc może nie. Może tak, a może nie. <laughs> Dobra, wezmę co mi tam. Rozpocznij ekspedycję. Widzę, że mamy tutaj też zadanko i to zadanko polega na eskortowaniu.
I must use others if I am to keep my eyes to heaven.
Nie mam czym. Nie mam czym eskortować. Uuu, pieniądze by się przydały. Dobra, wezmę to zadanie, bo mamy trzydzieści minut.
Off you go.
Może do tej pory stworzę nowy statek. Nie wiem. Będę się starać. A mogę kupić statek tutaj? Nie. A tutaj? Tutaj jest zadanie. Hmm.
Not so long ago, I'd have dealt with this myself.
O dostarczeniu towaru. To mogę zrobić.
Glad you find it exciting.
To mogę zrobić, mogę wykorzystać któryś z moich statków, na przykład ten.
The fire is out of control.
Uuu, pożar. Jest out of control. Nie mogę tego naprawić. No co się dzieje? Chyba po prostu tamta straż nie dociera aż tam. Tak. Ta też nie dociera. Oj. Moja wina w takim razie. Teraz ta, teraz ta straż będzie mogła docierać też tutaj dzięki tej drodze. Może być tak. Ech, czyli tak, e, broni. Potrzebujemy produkować więcej broni, dużo więcej. I zastanawiam się, czy mogę sobie pozwolić na takie rzeczy. O, mogę sobie pozwolić. Plus zero, plus zero, plus zero. Tylko minus jeden, o pięćdziesiąt procent mogę zwiększyć. Robimy to. Mam nadzieję, że nam stali wystarczy. Będę na to zwracać uwagę.
Bo w tej chwili jeszcze dwóch tylko broni brakuje. I dobra, yy, no w sumie mogłabym awansować jeszcze kilku farmerów, albo nie. Nie, zostawię jak jest, bo nie wiem, co tu będę jeszcze potrzebować. Yy, tak jak mówiłam, raczej rzemieślników teraz nie będę robić więcej. Yy, tylko przeniosę się już na tą wyspę. Chciałam zrobić to o wiele wcześniej. Yy, w międzyczasie w sumie mogłabym zrobić na szybko jeszcze jeden szkuner. On mi się przyda do różnych rzeczy. A później fregatę od razu. Dobra, ta ludność ma wszystko. I chcę tutaj rzemieślników, tak? Przede wszystkim. Bo farmerzy są potrzebni do tego drewna i do tamtych plantacji. I po prostu zostawię tyle farm- farmerów tylko, ile potrzebujemy, a reszta to będą rzemieślnicy. Nie rzemieślnicy, na razie robotnicy. Rzemieślnicy to później.
You reach a new milestone.
Dobra. Trzeba będzie oczywiście się zatroszczyć o ich potrzeby, czyli kiełbasa, chleb, mydło i tak dalej. Potrzebujemy dostarczać stąd, a żeby to...
To the edge of the world.
Super. Żeby to zrobić, potrzebuję tutaj stworzyć dodatkowe produkcje.
The thrill of discovering new horizons.
No fajnie, ja też się cieszę. Ajajaj. Jakby to miało wyglądać? No to kiełbaski. Kiełbaski. Świnek mamy... O, jeszcze w plusie dwie. To mogę po prostu dorobić jeszcze jedne kiełbaski. I myślę, że jedną produkcję mydła. O, tego robimy więcej niż trzeba, więc po prostu jedną tą mydlarnię, tak to się chyba nazywa.
Stand to attention for the boss.
Nie. Po prostu wytwórnia mydła. Czyli tak, potrzebuję dorobić jedną wytwórnię mydła, bo tego robimy w nadmiarze. Tak, jak dobrze pamiętam, to się robi minutę, a to się robi trzydzieści sekund. Eee, to coś mi tu nie pasuje. Tego powinnam mieć drugiego.
The fire left ruins behind.
Hmm, dobra, dam tu pauzę.
So brave, and so many lives saved.
I jeszcze jedno to. Dobra.
Tu będzie jeszcze coś można wstawiać i... No i coś, coś tutaj wykombinujemy jeszcze. Yy, ruiny. Trzeba się zająć ruinami.
Your city has grown more beautiful.
Okej. Chyba, chyba to wszystko. Teraz statek. Jest! Pierwsza fregata! Proszę robić. I później, jak tylko będę mogła, to kolejne, kolejne, kolejne fregaty. Raczej nie będę się bawiła w kanonierki. Produkcję broni mamy zboostowaną.
Ship constructed.
O, no i mamy szkunera, którego wys- wyślę do Madame Kahiny po odbiór.
I. Take the rudder.
I dobra. A następnie te, ten szkuner wykorzystam po to, żeby dowozić kiełbaski. I chleb. Tak, produkcja chleba też by się przydała, większa. A, w ogóle piwko przecież mogę robić też. Zauważyłam, że mam strasznie dużo chmielu. Bo oni by się bardzo cieszyli, jakby mieli piwko. Tak, tylko tego im brakuje, więc pszenicy trzeba więcej.
We're taking every care.
Zboża. I jak to wygląda w tej chwili, jeśli chodzi właśnie o produkcję tego zboża? Robimy jeden dodatkowo. Tak czy siak. O, to by się przydało polepszyć. Stworzę jed- jeszcze jedno. Tak, żeby wypełnić to miejsce jak najlepiej. Hmm. Zrobię jakoś tak. O. E, Tutaj w przyszłości będzie można zrobić drugie. Na razie nam tego nie trzeba. A reszta przestrzeni wykorzystam na pola.
A farm? We no fields.
Ile tu mieścimy? sto dwadzieścia jeden. Więc trzeba jakoś to naprawić. Tu nie potrzebujemy jeszcze drogi. sto czterdzieści cztery.
Show me how strong your values are.
Tyle. Dobra. Do tej kopalni droga może w takim razie prowadzić tędy. No i miejsce wykorzystane w stu procentach. Odbiór towaru. No dobra, to możemy jeszcze zrobić z tym szkunerem.
Get out there, make your case.
Okej, nie wybudowałam tych pól. Proszę.
Więc mamy zwiększoną produkcję pszenicy. Teraz i mamy tak, już chmiel mamy na miejscu. Potrzebuję słodowni. Słodownię zrobię... Hmm. Może tak, wyznaczę sobie, gdzie by na przykład szły kolejne piekarnie, żeby to miało jakiś sens.
The cherry atop our beautiful friendship cake.
O, Bente chce już sojusz. I jeszcze... Aha, chcę, żebym jej zapłaciła za to. Nie.
How unexpected.
Unexpected, no tak. Browar i słodownia. To by było tak. Tak by było najlepiej. I kolejny magazyn, bo to będzie za mało. Więc tak, słodownia zaczyna działanie. Browar też. I od razu ten mały magazyn.
I like the way you set out your stall.
Mogę odebrać ładunek.
You can't keep it a secret from me.
Okej. Już rezultat?
We assist however we may.
Okej, ja miałam dostarczyć z tego statku na ten statek, także super, takie zadania mi się podobają.
The consummate professional.
<laughs> I tak, mam uratować albo, albo, albo więźnia, albo księdza. Oj! Ale widzę też, że mamy negatywny bilans. Na pewno nam piwo podniesie ten bilans, ale no nie można się tak ociągać. Zastanawiam się, czy nie zrobić tutaj czegoś większego po środku. Oj. Tu. A kolejne domki tutaj po bokach. Tylko od razu budujemy. Może tak.
Ship constructed.
Mamy statek. Nie księga powiadomienia. Ukończono budowę statku.
You can rely on us.
Jest i fregata. I ta fregata będzie eskortować. Czy ja mogę robić już kolejną? Jeszcze nie. Mam nadzieję, że sobie poradzi, bo to różnie może być.
I
Chciałabym jeszcze sprawdzić. Albo dobra. Mm, no dobra.
Frigate commencing escort.
Robimy eskort, a chcę przeczytać, o co tutaj chodzi w tym moralnym labiryncie. George stawia przed tobą problemy natury moralnej i etycznej, ale nie masz pewności, czemu wybrał właśnie ciebie. Jedno jest jednak jasne. Podjęcie jakiejkolwiek decyzji będzie lepsze od siedzenia z założonymi rękami. Pastora albo więźniów. Powiedzmy, że mam dwa okręty. Jednym z nich płynie trójka młodocianych przestępców, a drugim dobry pastor wracający z niedzielnego kazania. Oba statki zaczynają tonąć. Kogo uratujesz? O! Czyli mamy albo jednego księdza, albo trzech więźniów. <laughs> O, nie lubię takich decyzji. I to są więźniowie, tak? Aha, tu będzie, tu będzie ksiądz. Chyba po tego księdza popłynę.
Steersman.
Dobra. No to to mamy ogarnięte. O, kościół im zbuduję, będą szczęśliwsi. Ale już widzę, że jesteśmy na plus. To dobrze, ale tak czy siak, jak wybuduję im kościół, to, to będzie dobrze, więc potrzebuję dwadzieścia pięć cegieł.
We'll notify you when we're unhappy.
Nie mam teraz czym, ale ten, co wozi chmiel, mógłby przynieść te cegły, nie? Na pewno potrzebuję jeszcze e, kolejnego statku do transportowania rzeczy. Dobra, stworzę kolejny O!
Ship under attack.
No nie, ci piraci. Czy ja mogę poprosić o zawieszenie broni? dwadzieścia tysięcy.
Arr!
Kurczę, no chyba stracę po prostu.
Aye.
No jest problem. A jak sytuacja z eskortowaniem? Dopiero dopływamy do George'a. No dobra. Ty jesteś tu. A tamten niestety.
We'll give it our best.
On ma trochę dziwną...
And we'll scuttle more yet.
Tak. Mogłabym odebrać ten y, towar.
A ship Was destroyed.
We assist however we may.
Jak tylko dopłynę. Aha, to tak.
Where is my escort?
Ty...
This phase cannot be delayed.
No.
New orders, Admiral.
Ty eskortujesz ten. Dobra. A ty... Yy, zrzuć to. Weź dwadzieścia, no pięćdziesiąt cegieł w sumie. I... I zbierzesz po drodze ten chmiel.
Lending folk to your iron will.
Jak da radę.
On our way.
No. Jeszcze płynie, gdzie jesteś? Niedaleko chyba. Tutaj eskortujemy. A tutaj... O! To fest? Hm. Teraz jest ok.
Untold perils await us.
O. Ekspedycja potrzebuje twojej uwagi. Polowanie na wieloryby. Wciąż otaczają nas wieloryby. Niemożliwie wielkie ślady przecinają kilwater twojego statku. I piana rozstępuje się, odkrywając mroczne, połyskujące cielska. Wieloryby nabierają prędkości, a zderzenie wydaje się nieuniknione. Co możemy zrobić? Manewruj statkiem. Szansa czterdzieści pięć procent. Do ataku dwadzieścia pięć procent. Zaśpiewaj pieśń wojskową piętnaście procent. Więc y, wybierzemy manewruj statkiem, aby uniknąć wielorybów, bo mamy najwięcej szans na powodzenie.
Set our bearings right.
Mistrzowski manewr. Kapitan kręci sterem na prawo i lewo tuż przy stadzie wielorybów, a zwierzęta szybują wzdłuż burt w powolnym, pełnym gracji balecie. Załoga gratuluje umiejętności swemu kapitanowi i cieszy się tą chwilą triumfu. Okej, to super. Kontynuuj. Jeszcze dwie bronie i kolejna fregata powstanie. Dostarcz, tak?
All
Czyli mamy pastora. A nie mogę uratować na przykład jednego więźnia?
Ship constructed.
Nie, chyba już nie mogę kontynuować. Dobra.
Adjust the sail.
Ship under attack.
Fregata jest under attack, dobra. No, tutaj na spokojnie płyniemy sobie dalej. Nie, nie, nie. Ty, ty sobie tutaj płyniesz dalej.
Frigate commencing escort.
Nie zawracaj. No i dobra. To zaraz będzie porobione. Nasze produkcje... Czy z czymś jest problem? Z rybami jest problem.
I chmielem, ale chmiel dostarczamy. Czy nasza ludność dostaje już piwko? Dostaje.
You've got some point, haven't you?
Świetnie. No i możemy przedstawić rezultat zadania.
Respect where it is due.
Zarobiliśmy troszkę pieniędzy. Dorobię rybki. Mam nadzieję, że ten jeden magazyn sobie da radę. A.
On our way.
Ty zbierz do końca ten chmiel, ile zmieści. A, wszystko się zmieściło, dobra. I płyń tutaj dostarczyć cegły.
Coordinates plotted.
W międzyczasie upgrade'uję jeszcze. Ja mogę upgrade'ować to? Tu cegieł też na pewno potrzebuję. Tak, może mi wystarczy i na to, i na to, bo chyba wzięłam pięćdziesiąt ton, to powinno wystarczyć.
We do what we must for the sake of art.
No i to jest piękna kwota. czterdzieści tysięcy już jesteśmy do przodu. Super. Czyli ty co? Ty jesteś nowy. Ty też jesteś nowy? Aha, jeden z was musi wrócić na y, ten szlak, który, który został zepsuty, tak? Na ten szlak.
I suggest working in straight lines.
Santa Maria zastąpi. Cieszę się, że się zgadzasz. Spoko. A Bonito? Aha, bo on po prostu teraz przewozi co innego w tej chwili. Ale to jest wszystko okej. Ty na razie sobie czekasz. Będziesz wozić stąd dotąd. Będziesz sobie wozić kiełbaski. Na razie mamy tego mało. To jeszcze się wstrzymam. A tymczasem, czy mamy nasze towary?
Stations.
Mamy. I możesz kontynuować swoją trasę. W ten sposób rozbudujemy faktorię, żeby było ładnie, bo to nasze reprezentacyjne miasto, i budujemy kościół. No i pięknie. No i ludność jest szczęśliwsza. No i oto nasze drugie miasto. Coraz bardziej się rozwija, coraz lepiej to wygląda. Na dzisiaj tyle. Dziękuję bardzo za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!